Wysłano panią w zastępstwo do, na wokandę całodniową, podczas gdy prokurator, który miał wtedy tam się stawić, właściwie nic nie robił. Chodziło o to, by pani nie było w chwili, kiedy panowie ze Szczecina przyjdą i kolbą w nocą, w nocą, no, takie powiedzenie, przyjdą nocą i kolbami w drzwi załomocą. I załomotali.
Nie, nie porównujmy aż tak, bo to nie jest tego rodzaju sytuacja.
Ale jak to było? Pani się dowiedziała kiedy? Na tej wokandzie? To pani es em es-a? Telefon zadzwonił?
Ja tak naprawdę dowiedziałam się o tym, że przeszukanie miało miejsce dopiero następnego dnia, jak przyszłam do pracy. Kiedy się dowiedziałam, że miało miejsce zabranie moich komputerów, że miało miejsce, i teraz podkreślę jeszcze raz, panie prokuratorze regionalny, to nie było odebranie rzeczy, to było przeszukanie. W innym wypadku nie było możliwości ujawnienia, znalezienia pendrive'u służbowego. Ja nie mówię o komputerach. Komputery stały na biurku, trudno było je przeoczyć. Natomiast pendrive, ja przyznam szczerze, że gdyby ktoś mnie zapytał, gdzie posiadam pendrive'a służbowego, z którego ostatni raz korzystałam, będąc na delegacji w Śremie, miałabym poważne wątpliwości, żeby bez zastanowienia wskazać, gdzie on jest. Natomiast jeżeli w tym celu przeszukuje się biurko, przeszukuje się szafy i mam nadzieję, że monitoring, który, mam nadzieję, zostanie zabezpieczony na mój wniosek, wskaże, ile czasu państwo przebywali w tym pokoju, ile osób tam wchodziło i wychodziło, kto w tych czynnościach uczestniczył. To są takie szczegóły, na podstawie których naprawdę nie da się zaprzeczyć, na podstawie logicznego rozumowania, że tam miało miejsce przeszukanie, bez względu na to, jak bardzo prokuratorzy z prokuratury regionalnej tej czynności zaprzeczają. Ale ja chcę państwu zwrócić uwagę, że no, pewne rzeczy jakby przychodzą do mnie troszkę z opóźnieniem, z uwagi na to, że mówię, sprawa dotyczy mnie osobiście i tutaj emocje w pierwszym momencie górują nad rozumem, ale to jest zupełnie, ja rozumiem dlaczego, bo najpierw mnie to dziwiło, dlaczego prokuratorzy prokuratury regionalnej tak bardzo zaprzeczają, że miało miejsce przeszukanie. Ale to jest, to jest rzecz oczywista, aby przeszukać. Mówimy o biurze prokuratora i tu jest też takie pewne nieporozumienie. Biuro prokuratora, sprzęt służbowy, a więc prokurator, czyli osoba no, konkretna, fizyczna, czyli ja nie ma w tym zakresie żadnych uprawnień, ponieważ nie są to rzeczy do niej należące.
Tak, i to mówi też pan prokurator, że,
To nie jest ta sytuacja. To nie jest to sytuacja.
że wydaje organ uprawniony, który je posiada, jest faktycznym właścicielem, tak powiedział na naszej antenie.
E, tak, ale oprócz praw właściciela mamy również prawa użytkownika. Ten sprzęt został mi powierzony do użytkowania. Ja tam stosowne podpisy złożyłam, e, na określonych warunkach jestem zobowiązana do korzystania z tego sprzętu i tak dalej, i tak dalej. Gdyby było tak, jak mówi pan prokurator regionalny, to ja chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. To jest rzecz, to jest sprzęt służbowy, tak? Rozumiem, że zabrano ten sprzęt po to, aby sprawdzić jego zawartość. Tą zawartość można sprawdzić, klikając w Prokuraturze Krajowej na jeden guzik, aby uzyskać i pobrać tą zawartość serwerów. Więc nie miało, nie było potrzeby zabezpieczania nawet, jeżeli mówimy już o takich technikaliach, fizycznie tego sprzętu, bo dane zawarte w komputerach, one są w czasie rzeczywistym archiwizowane na serwerach Prokuratury Krajowej. Więc Tu nawet gdybym chciała się wykazać jakąś złą wolą, nie wiem, pousuwać pewne rzeczy, to one są na serwerach Prokuratury Krajowej, więc to była jedynie pokazówka.
To i tak dają się pobrać.
Natomiast e, pendrive, tak jak mówię, e, być może prokuratorzy z tamtejszej prokuratury założyli, że ja pewnych rzeczy dobrowolnie nie wydam. Chociażby właśnie tego pendrive'a, którego musieli znaleźć. I jakie to miałoby, jak, jak wówczas mogłaby przebiegać ta czynność procesowa? Wezwano by mnie do dobrowolnego wydania rzeczy. Gdybym odmówiła, to w takim razie należałoby, bo są takie uprawnienia, można zastosować przymus wobec mnie.
Skuto by panią? Kajdanki, powrót na ziemię.
No i tu wchodzimy do delikatnych kwestii prawnych, a mianowicie prokurator ma immunitet.
Immunitet.
I dlatego, proszę Państwa, to przeszukanie było przeprowadzone pod moją nieobecność, ponieważ być może zakładano czarny scenariusz, że ja postawię tutaj jakiś opór. A ten opór po stronie prokuratorów tam e, tą czynność przeprowadzających, no skutkowałby tym, że nie mogliby nic więcej zrobić. A bez mojej obecności mogli zrobić wszystko. Więc e, dlatego prokuratora regionalna, dlatego pan prokurator regionalny, rzecznik prokuratora regionalnego tak bardzo zaprzecza, że miało miejsce przeszukanie. Bo ci prokuratorzy wiedzą, powinni wiedzieć, bo tu wchodzimy znowu w tą delikatną kwestię, co robią umyślnie, a, czego, a co robią po prostu z braku podstawowych umiejętności i kompetencji prokuratorskich.
Lub z politycznego nakazu, bo też tak może być.
Słucham?
Mo- może z politycznego nakazu, politycznej woli.
Znaczy ja nie mam żadnej wątpliwości, dlatego, dlatego mówię, że tutaj ja w żadnym aspekcie nie usprawiedliwiam zachowania prokuratorów prokuratury regionalnej, bo albo wiedzą, co robią, co jest, co już w ogóle nie mieści się, że tak powiem, w moim pojmowaniu służby prokuratorskiej, bo wiedzą, że robią źle, albo nie robi, robią źle, bo gdyż nie wiedzą, nie znają, nie wiem, przepisów, nie, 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 są, sami są manipulowani. To jest moja dobra wola, którą wykazuję jakby opatrując ich zachowanie takim komentarzem, ale to też również świadczy o tym, że nie powinni tego robić, bo nie mają stosownych kompetencji, czyli nie dopełniają swoich obowiązków. Więc oni popełnili w mojej ocenie przestępstwo, ale czy ono ma formę przekroczenia, przekroczenia uprawnień, czy niedopełnienia obowiązków, to przyznam szczerze, to jest kwestia wtórna. Natomiast tu nic nie dzieje się bez przyczyny i dlatego, tak jak powiedziałam, w dniu dzisiejszym złożyłam zażalenie do sądu na tą czynność przeszukania i zatrzymania rzeczy, bo to, że był to sprzęt prokuratury, nie ogranicza moich praw i takie są przepisy. To nie chodzi nawet o moją konkretną sytuację. Każda osoba w mojej sytuacji miałaby prawo do złożenia takiego zażalenia.
Mamy pani